Zadanie jedenaste. Proste będące wykresami funkcji podanych następującymi wzorami, gdzie a jest większe od zera oraz oś O X wyznaczają trójkąt. Wyznacz wartość współczynnika a, dla którego pole tego trójkąta jest równe sto. Zapisz obliczenia i uzasadnienia. Na początku może przypomnę odrobinę teorii. Otóż jeżeli mamy kilka funkcji liniowych, które we wzorze mają stałą liczbę cztery, to zauważamy, że wszystkie te wykresy przecinają się w jednym punkcie o współrzędn-, o współrzędnej zero cztery. Jest to punkt na osi Y. Jeżeli zaś we wzorach kilku funkcji liniowych powtarza się stały współczynnik przy niewiadomej x, w tym wypadku tu jest jedna druga minus jedna druga, to wówczas wszystkie funkcje są do siebie równoległe i mają taki sam kąt nachylenia do poziomej osi x. W naszym przypadku, mając podane dwa wzory, te końcowe liczby plus dziesięć i plus dziesięć informują nas, że w układzie współrzędnych obie te funkcje przechodzą przez punkt o współrzędnej zero, dziesięć, tak jak mówiła pierwsza plansza z ściągawki. Dodatkowo wiemy, że przez ten punkt przechodzą dwa wykresy funkcji, które wraz z poziomą osią O X tworzą nam pole trójkąta. Więc automatycznie zauważamy, że wysokość tego trójkąta będzie równa dziesięć jednostek. Więc mając wzór na pole trójkąta P równa się jedna druga razy B razy H, gdzie B jest podstawą trójkąta, a H wysokością trójkąta. Zauważ, mamy pole, to jest sto jednostek, mamy H, to jest dziesięć jednostek, możemy wyznaczyć B, czyli podstawę tego trójkąta. Więc w miejsce P wstawiamy sto, jedna druga B przepisujemy, w miejsce H dziesięć jednostek. sto przepisujemy, tutaj otrzymamy pięć B, więc B jest równe dwadzieścia. To jest długość podstawy. Patrząc jeszcze na wzory, należy zauważyć, że te funkcje są symetryczne względem osi Y. Więc tak naprawdę funkcje oraz pozioma oś Y utworzą nam następujący trójkąt równoramienny. Podstawa jest równa dwadzieścia, więc tutaj mamy dziesiątkę z jednej strony, dziesiątkę jednostek z drugiej strony, więc łatwo wyznaczyć, że wierzchołki przy podstawie dolnej mają współrzędne minus dziesięć, zero oraz dziesięć, zero.
Mając następujące informacje, możemy przystąpić już do obliczenia współczynnika a. Funkcja przechodząca przez lewe ramię naszego trójkąta równoramiennego musi mieć wzór y równa się ax plus dziesięć. Funkcja przechodząca przez prawe ramię, jak widzimy, to ramię pokrywa się z funkcją malejącą. Przez tą ramię będzie przechodziła funkcja określona wzorem y równa się minus ax plus dziesięć. Więc biorę pierwszy wzór naszej funkcji i punkt minus dziesięć, zero, czyli punkt, przez który przechodzi ta funkcja. Pierwsza współrzędna jest x-owa, druga y-owa. W miejsce y wstawiam zero, widzisz, a w miejsce x tutaj minus dziesięć. Plus dziesięć przepisuję. Minus dziesięć a przerzucam na lewą stronę, zmieniam stronę, zmieniam znak, dziesiątkę przepisuję. Automatycznie wychodzi mi, że a jest równe jeden. I tak naprawdę zadanie się kończy. Pierwsza funkcja ma postać y równa się jeden x plus dziesięć. Ta jedynka może być tutaj niepisana. Zaś druga funkcja ma postać y równa się minus jeden x plus dziesięć. I oczywiście tej jedynki często nie piszemy. Funkcja jest pisana często y równa się minus x plus dziesięć. Ale odpowiedzią do zadania jest właśnie współczynnik a, który w tym wypadku jest równy jeden.